Hej, witam Was serdecznie w nowym vlogu. Yy, dzisiaj zaczniemy vloga. Pokażę Wam, yy, bo zamówiliśmy sobie z zielonego parapetu cztery nowe roślinki. Trzy są córki, jeden jest mój. Yy, byliśmy sobie odebrać osobiście, bo mamy niedaleko się okazało, także pojechaliśmy sobie na wycieczkę. Także już Wam pokazuję. Pierwsza to jest hoja, hoja hołkę. Nie wiem, czy to dobrze czytam, ale tak się pisze. To sobie córka zamówiła. Następną jest yy, krasula perforata variegata grubosz. My już kiedyś mieliśmy, tylko nie tą variegatę, znaczy córka też miała właśnie, nie tą variegatę, tylko zwykły. Pięknie rósł i później nagle coś mu się stało. No i zmarniał. Następne są moje kocie ogony. Mam, y, ostatnio Wam pokazywałam małpie. Jeszcze chciałam właśnie kocie. No mam nadzieję, że zakwitną. Będą piękne, ładne. Mm. Zobaczymy. Mogłam wziąć dwie sadzonki, bym razem zasadziła, to by były gęściejsze. Takie malutkie sadzoneczki. I jeszcze jedną mamy oplątwę czerwoną. To córka sobie pierwszą, pierwsza jej oplątwa. Zobaczymy, jak pójdzie, bo to też różnie z nimi bywa. Dobra, jutro, jutro albo pojutrze będziemy je przesadzać. Tylko cztery. Chciałam, znaczy ja więcej nie chciałam, bo nie mam gdzie tego stawiać, bo to większość lubi słoneczne miejsca na parapecie. A ja ze względu, że mam koty, nie mogę całych parapetów pozastawiać. Córka tam chciała jeszcze jakieś, ale niestety, niestety dużo, yy, dużo yy, nie było to, co chciała. Także na razie jest tylko tyle. Dobra, także na dzisiaj to tylko chciałam Wam pokazać. A jutro zapraszam Was, będziemy piekli pączki, bo jest tłusty czwartek. Także coś Wam pokażę. Do zobaczenia. Cześć.
Witam się z Wami w czwartek. Dzisiaj jest tłusty czwartek, czyli będziemy robić pączki. Jak widzieliście, ja już po śniadaniu, po kawie zabieramy się za pączki. W tym roku robię pączki pierwszy raz przepisu, który krążył po Facebooku. Taki stary przepis, w komentarzach ludzie pisali, że bardzo dobre. Także próbujemy. Dobra, najpierw będziemy robić rozczyn. Wlewamy sobie mleko. To jest pół litra mleka i trzeba je podgrzać. Co prawda do tego yy, zaczynu potrzebne jest tylko trzy łyżki, no ale już podgrzeję sobie całe. Na zaczyn dajemy całą kostę, kostkę drożdży, trzy łyżki ciepłego mleka, nie gorącego, tylko ciepłego, jedna łyżka cukru i jedna łyżka mąki. Jedna cukru i jedna mąki. No i trzeba to zrobić na jedną jednolitą masę i odstawić do wyrośnięcia y, około piętnastu minut. A my teraz będziemy ubijać sobie y, żółtka, cukier. A to sobie będzie wyrastać. A jeszcze tak w międzyczasie, jak tutaj mieszam, pokażę Wam, moje pelargonie zaczęły już kiełkować. Zaraz Wam pokażę. Widzicie, dwie już ruszyły. Także jak już dwie ruszyły, to jeżeli reszta ma wyjść, to też przy okazji sobie znowu zroszę. O, to ile im zajęło? Kiedy robiliśmy? Dzisiaj mamy czwartek. No, w poniedziałek chyba, tak? Jak się nie mylę. O, już tu trzeci nawet.
No, także będę Wam pokazywała, jak będą szły postępy w uprawie. Dobra, wracamy do pączków. I teraz ucieramy siedem żółtek, jedno całe jajko, yy, dwa cukry waniliowe, szczypta soli i sto pięćdziesiąt gram cukru. I na puszystą masę to ucieramy. O, tak ubite jajka z cukrem muszą wyglądać. Ok. I teraz musimy roztopić sto gram masła. I żeby nam przestygło, nim je wlejemy. No. Cynamona. Pomocnica oczywiście już je. Starszy śpi, a młoda zainteresowana, co tu się dzieje. Teraz do tych utartych jaj przesiewamy kilogram mąki. Nie wiem, czy mi się to tu wszystko zmieści do tego miksera. Zobaczymy. A z, żółt-, z tych, z białych, co nam zostało, no bo szkoda wyrzucić, nie wiem, zrobimy albo kokosanki, albo bezę. Ale to nie dzisiaj. A można przechowywać w lodówce przykryte lub zamrozić w zamrażarce. Także nie ma problemu. Ale szkoda wyrzucić, coś zrobimy. Do tego teraz wlewamy ciepłe mleko. Nie gorące, tylko ciepłe. No i teraz, no, będzie bieda. I teraz ucieramy to. Uuu.
I teraz jak trochę już to wymieszaliśmy, dodajemy ten rozczyn yy, drożdżowy. Proszę, jak urósł. Także go wlewamy do naszej mąki jajek. I znowu ucieramy. I teraz dodajemy roztopione masło i znowu ucieramy. I pod koniec ucierania dodajemy kieliszek wódki, octu lub spirytusu. Ja nie mam spirytusu, dam wódkę i ucieramy dalej. Już wyrobione ciasto. Wyrabiałam je około piętnastu minut mikserem. Nie wiem, jaka ma być konsystencja, jest taka troszkę lepka, no ale zobaczymy. Teraz ma to wyrosnąć. Także przykrywam sobie folią lub ściereczką można. Ja przykrywam folią. No i odstawiamy w ciepłe miejsce. Dobra, idziemy teraz, jak ciasto ma rosnąć, lecimy do mamy obok do domu, zobaczyć, jak oni pączki, bo też miała robić. Ona robi z innego przepisu, także później są degustacje. Hej, hej! Przyszłam zobaczyć, jak tam twoje pączki.
Już masz?
No, rosną.
Gotowe? Ja jeszcze
Jesteśmy u mamy. O, mama już jest w lepszym, bo już się elegancko.
jedne,
Nie, to dużo. Drugie.
drugie.
I trzecie. Kto to będzie jadł tyle pączków? Ale my się wieczorem spotykamy i będzie degustacja. Co, Maniu? No co? Też czekasz na pączka? Chętnie byś zjadł. Pokażę Wam, jaki sobie mamcia stół kupiła piękny. Taki prowansalski z krzesłami. Bardzo mi się podoba, bo to mój styl. I też ma tulipanki sztuczno-żywe. No. Ciasto już nam wyrosło pięknie. Uuu. Nie przypuszczam, że w tak krótkim czasie, co tylko podleciałam do mamy, że one tak urośnie. Dobra, teraz trzeba podsypujemy sobie mąką. Jeszcze ręce. I wykładamy. A cyna tu dalej pilnuje. Ok. Sypiemy, żeby się nie lepiło. I teraz rozwałkujemy na placek jeden centymetr i będziemy wykrawać pączusie. Ja pączki będę nadziewać nutellą i marmoladą truskawkową, ale to dopiero po upieczeniu. Nie bawię się przed upieczeniem, tylko dopiero po. I teraz ja taką foremeczką wykrawam sobie takie pączusie. Można większe, ale one i tak urosną, to później będą takie wielkie. Już wszystkie wykrojone. I z tego przepisu takie mniejsze, no bo one jeszcze podrosną, wyszły pięćdziesiąt dwie sztuki. Nie robiłam takich wielgachnych strasznie, żeby się lepiej smażyły. Tak, czyli pięćdziesiąt dwie sztuki. Teraz przykrywamy ściereczką czystą, żeby sobie podrosły.
A ja za ten czas, jak będą rosnąć, sobie ogarnę kuchnię teraz i będziemy smażyć. Także widzimy się za chwilę. Dobra, zaczynamy pieczenie. Już ma sto siedemdziesiąt osiem, już nawet za dużo, także zmniejszymy sobie, bo potrzebujemy najlepiej sto siedemdziesiąt pięć. To jest najlepszy. Dobra, poczekamy, aż spadnie troszkę. Ok, olej nam się rozgrzał, to ja sobie wrzucam ziemniaka, żeby się nie palił. I pierwsze pączusie wrzucamy. Na razie wrzucimy sobie pierwsze trzy i smażymy około, nie wiem, na oko, ja tak dwie minutki. Nie wiem, zobaczymy, jak będą wyglądać. Smażymy. Ok, pierwsze pączki mamy. Nie wiem, czy dobre, czy nie. Zobaczymy. I wykładamy na gorące. Na to ręcznik papierowy, żeby tłuszcz. I smażymy. Aż usmażymy wszystkie. Teraz już będę dawać po cztery. Jakieś krzywe gdzieś wyrosły. No. Nadziewamy tę marmoladą, a reszta będzie jeszcze z nutelką. Ja wolę z marmoladą, ale dzieciary lubią z nutelką. Dobra, tu już mamy też nadziane nutel, y, marmoladą truskawkową, posypane cukrem pudrem i walczymy dalej. Dobra, skończyłam w końcu. Są i one. Tu mamy z marmoladą, tu są z nutellą. Się namęczyłam tym nadziewaniem tą nutellą, nie wiem, jakoś tak ciężko szło. Ech, marmoladą lepiej. Ok. Jak mówiłam, wyszło pięćdziesiąt dwie sztuki. Już ich tu tyle nie ma, bo co chwilę podbierają. Także teraz tylko kawusia i możemy degustować. Ok, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy film.
Do zobaczenia następnym razem. Życzę Wam smacznych pączusiów swojskich lub też kupnych w cukierni. Niektórzy też mają dobre. Napiszcie, kto piecze, a, a kto kupuje. Jestem ciekawa, czy dużo osób piecze. Także na razie. Pa, do zobaczenia. Subskrypcje, kciuk do góry, komentarze mile widziane. Pa, pa!